Następny! Możesz tutaj przelicz sobie. Co, co dorzucić, co dorzucić? No nie ma z czego, no. No z czego ci dorzucę, jak nie mam, no. Zrozum, człowieku, no. Ja bym miał, to przecież ja bym ci dał, no. No. W przyszłym miesiącu ci tam pięćdziesiąt złotych dorzucę. Nie przejmuj się, będzie dobrze, no. A dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam, która to już godzina? No, już możemy wchodzić. Proszę, proszę, tu do środka. Mota tu sto pięćdziesiąt, tak jak my się umawiali, nie? A resztę tam przeleję. No, żeby dobrze to było. Trzymaj, ta przelicz ta se. Pani notariusz, ale po co to czytać, no? Którą już? O dwunastą. One wiedzą, jakie działki sprzedają, a ja wiem, jakie kupuje tam. Po co to czytać? Będziemy siedzieć tu dwie godziny dłużej, no. Pani już nie czyta tych aktów tam. Ja wiem, co kupuje. Hmm. Do widzenia, miłego dnia.